Przybył posłaniec od Ser Długoręki.
Mam nadzieję, że w chwili, gdy czytasz tę wiadomość, sprawy mają się już dobrze i położyłeś kres irytującemu wszystkich problemowi wilków. Chciałbym cię teraz prosić o przysługę. Zacznij budować wysunięty posterunek na granicy z terytorium szczura, gdyż strażnica pozwoli nam ocenić siłę jego oddziałów. Pod żadnym pozorem nie zdradź jednak lordowi Wełnoworowi, że zleciłem ci taką misję.
Ach, pewnie, pewnie.
Szczur był jedynym dzieckiem pewnej kobiety, która mieszkała na ziemiach rodu de Puce. Duke okazał jej wielką łaskę. Zwolnił z podatku i zawsze dbał, aby w ich domu nie zagościł niedostatek. Pewnego dnia przybył posłaniec z wstrząsającą wieścią. Okazało się, że ojcem szczura jest sam Duke de Puce, u którego matka chłopca pracowała dawniej jako służka. Wkrótce cała rodzina de Puce zginęła na morzu, powracając z dalekiego rejsu. Szczur, jako ostatni żyjący potomek rodu, przejął tytuł i majątek Duke'a.
<laughs> Spoko.
Poszukaj odpowiedniego wzniesienia, możliwie blisko ziem szczura i zacznij wznosić posterunek. Drewniana budowla zapewni ci znacznie lepszą ochronę niż zwykła siedziba Saska. Pamiętaj o założeniu hodowli bydła, gdyż tamtejsze gleby będą sprzyjać łąkarstwu i wypasom.
Saska Kępa.
Nie ujawniaj wrogowi swojej obecności, ale jeśli ktoś cię odkryje, nie pozwól mu uciec. Łucznicy ustawieni na szczytach wzgórz mogą wykorzystać dodatkową przewagę wysokości.
Łąkarstwo? Co to kurwa jest?
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Aha, to jest ta misja. No spoko. Robimy taki myk. Oczywiście.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Tu. Okej. Akcja bardzo szybka. Tutaj mamy drewno, tu mamy drewno, więc tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha. Jebiemy kurowy. Raz i dwa. Pięć na coś jeszcze się przyda? Kurde, nie wiem właśnie. No, nie mam zbyt dużo opcji do wyboru, więc no sorry. Ale tak czy siak, motyw jest taki, robimy jak najszybciej łuczarzy. Wojsko. I będziemy budować łuczników. W chuj łuczników, żeby stanęli tutaj. W momencie, kiedy oni przychodzą i się zbierają, to wybić parę jednostek. Zawsze to jest łatwiejsze i przyjemniejsze do przeżycia, nie?
Normalny poziom? A mogę wziąć trudniejszy? Co to jest? Cele. Podpowiedzi. Zacznij od wzniesienia swojej siedziby na wzgórzu w pobliżu równiny. No. Wybuduj palisadę, wieżę, bramę, które będą chroniły twoją osadę. Porady. Kliknij, aby wyświetlić podpowiedź. Mądrze wykorzystaj ukształtowanie terenu i zapewnij swoim łucznikom przewagę wysokości. Kliknij, aby wyświetlić podpowiedź. Zagrody bydła są bardziej wydajne niż chaty myśliwskie, ale potrzeba czasu, zanim obiekty te dojdą do pełnej sprawności. Pamiętaj więc, aby dobrze je chronić. Czyli chuja wiem. Tak jak do tej pory. No na pewno będziemy musieli zbudować jeszcze jedną chatę, bo to się na jednej chatce <laughs> nie zakończy. Pamiętam, że wszelkiego rodzaju mecze online, kurwa, to było tak. W chuj chat, w chuj rzeczy i napierdalamy ilościówkę. I ilościówka miała sens. Ja też chyba pierdolę jeszcze jednego drwala. Czy ja wiem, czy jest sens. Z jednego jest 12 drewna, to 12, 24, 36, 48, 60. No. Na luzaku. Tu krowiarze. Z żarciem zawsze było. Nie lubiłem nigdy robić pastwisk, one w chuj są niewydajne. Okej. Aha. Dobra. Nakurzamy chatę. Aha.
Potrzeba drewna.
I mykniemy łuczarza od razu. O, nawet chyba dałoby radę dwóch, co? Nie, no nie da rady dwóch. Myk. Ale trzeba jak najszybciej wtedy to.
Potrzeba drewna.
No to tu. Wystarczająco blisko. No jest 9, no jest okej, dobra ilość. Jak tam szczur? Pewnie gdzieś tu przyjdzie jedna fala, tu druga i pod koniec trzecia zazwyczaj tak jest. Na luzaczku, no. Robi się już ten syr? Jo.
No. Nie dość, że w chuj trwa z tego zrobienie. To przynosi jeszcze po 3? Raz, dwa, trzy. No, 3. W chuj nieopłacalne. 3, 4 może. No ale to jest w chuj nieopłacalne, jak on przynosi mięsa więcej. I za każdym razem musi czekać. Krowa wstaje, żre, idzie do tego. No fajnie. Nieopłacalny interes, bardzo.
Potrzeba drewna.
Co? <laughs> Kurwa, serio? Okej, dobrze, że przynajmniej
Potrzeba drewna.
jak robimy... A tu przejście. No dalej, dalej, chodźcie chłopakę. Szybciej. Okej.
Potrzebujemy więcej drewna.
Trzeci. No i luzik. Wystarczająca chyba już. Nie no, łuczarza zrobimy chyba jeszcze jednego. Drewno idzie szybko, więc tutaj się nie martwię. Ale czy zdążę zrobić... A dobra.
Potrzeba drewna.
Wolę jednak nie ryzykować aż w taki sposób.
Potrzeba drewna.
Lol. Mój. <laughs> Wzięli. No, nakurzaj. Drwalu. Dobra. Gdzie tu jest ten znak? Znak jest tutaj. Czy jak myknę tutaj wieżyczkę? Tak. To jest ok. Zrobię jedną, dwie wieżyczki. Wrzucę tam ludzików i zamknę. Najprościej. To dziwne, że on tak długo robił jeden łuk. Halo, drwal. No. Idziesz po ten łuk? Kurwa, ci są dobrzy, chodzą jakby się zesrali w gacie. O, kupsko mi się przewala z nogawki. No to fajna animacja, naprawdę kurde przyjemna gra. Jak na tamte czasy, zajebista. To będzie druga, ale to zaraz przyda się drewno na zaś.
Nie wiem, czy jest sens robić dodatkowych łuczarzy. Tak czy siak. To ja mam jeszcze, kurwa, podatki z nich ciągnąć?
Stan skarbca bez zmian, mój panie. Stan skarbca bez zmian, mój panie. Lud czci twoją osobę, panie.
No. Się cieszę, że mnie czczo. Dobra, dałeś mi złoto. Kurwa mać. Ale nie ogarnąłem, że potrzeba kasy. Tak zjebać. Kurwa, zjebać tak bardzo. No jo, wyprodukowanie łuczarzy kosztuje. Jebańce. Zapomniałem. Dobra, to się zwróci. Właśnie, miejmy nadzieję. Myk. Robimy tutaj. Albo nie, zrobimy jeszcze jedną wieżyczkę, bo teraz już tam z kasą jest akurat bardzo luzik. Okej, w ten sposób. Pyk. Okej. Oho. Myk, myk, myk. Tak zbudujemy. Okej. Naprawdę spoko. Współlokator wrócił. Myk, myk. Myk, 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 myk. I teraz.
Czekamy na rozkazy.
Okej, zaraz sobie dokupię jeszcze jednego.
Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Mhm. Już? Już? Pieniążki? Halo, pieniążki? Jesteście?
Nasz skarb. Zostaliśmy zauważeni, ser. Jakie są twoje rozkazy?
Moje rozkazy są takie, że wchodzicie, a ja was zamykam.
Tak?
No.
Strzały gotowe.
Co tam? Wpadłeś na imprezę. No nie, nie ma jeszcze. Poczekaj, ja skończę nagrywać i...
Zatem, jak widzicie, taktyka w chuj prosta. Najprostsza możliwa taktyka do zdobycia jakiejkolwiek pozycji w grze. Naprawdę nie trzeba specjalnie się męczyć. Teraz to w chuj będzie po prostu trwało ze względu na czas oczekiwania na przeciwnika.
Czekamy na rozkazy.
I znowu brak kasy.
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy.
Ja bym bez problemu sobie zarzucił na wyższy poziom trudności, ale nie wiem, czemu nie mogę. Nie mogę zmienić. Może przed grą się da.
Czekamy na rozkazy.
Okej, no.
Mój łuk będzie ci służył.
Android numer 2. Myk.
Już tam zmierzamy.
Ruszyli. O. Nie wiem. Z nudów mogę dobudować jeszcze jedną, dwie farmy, trzy, więcej. Tak, żeby nie za bardzo, no tyle wystarczy, 4 do produkcji żołnierzy.
Czekamy na rozkazy. Mój panie, jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
To fakt faktem nie jest potrzebne. No, na tym momencie mogłem wszystko zakończyć, ale no cóż.
Czekamy na rozkazy.
Mówię, im późniejszy etap gry, tym robi się ciekawiej. To są pierwsze wstępne misje. Koszary, informacje, wszystko fajnie. Jezus, no patrzmy.
Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
Dzieciak, bawi się! Roger Best. To w ogóle kurwa zajebiste, że każdy miał tu jakieś imię.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Farmer. Davy Jones. <laughs> Mleczarz. Bierze ser, idzie do pracy. Dzień dobry, wasza wysokość.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Dokładnie. Łuczarz.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Łucznik. Idzie po drewno. Dzień dobry. Dziecko bawi się.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Popularność.
Lud czci twoją osobę, panie.
Wojsko. W chuj drzewna.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam.
Nasze krowy dopadła dziwna dolegliwość, mój panie.
Nieważne.
Już tam zmierzamy.
Niech se zdychają. Akurat właśnie dlatego też nie lubiłem posiadać krów.
No, a zaraz potrzeba chwili, żeby to się wszystko odzyskało, ale to nie jest dużo, Jezus, no kurde, proszę was. Że miałbym się przejmować takimi kataklizmami, to to chuja by dało. A ci łuczarze mogliby szybciej to robić.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Bo to nie jest łucznik. Łucznik to jest człowiek z łukiem, strzelający, wojskowy, łucznik. A człowiek robiący łuki to jest łuczarz. <laughs> Nie wiem, czemu to jest taki błąd.
Łucznicy w gotowości.
Stara Mućka zachowuje się jakoś dziwnie, panie. Podobnie jak i reszta krów.
No, tak.
Stara Mućka zachowuje się jakoś dziwnie, panie. Podobnie jak i reszta krów.
O, to jest fajne, że ludzie tutaj reagują na
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
motywy, które są w grze, czyli właśnie jest problem z żarciem, no to mówią, że tutaj, kurde, krowy zdychają czy coś, a
Mój łuk będzie ci służył, panie. Ruszamy natychmiast. Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
podatki.
Stara Mućka zachowuje się jakoś dziwnie, panie. Podobnie jak i reszta krów.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Wyruszamy.
Daleko? Dobra, jesteśmy w połowie. Czy ja mogę to przyspieszyć? Jo. To już nawet nie ma znaczenia. To jest już tak wyrobiony przyczółek, że już nawet nie muszę specjalnie się o niego martwić.
Nasi zwiadowcy dostrzegli kolejną grupę ludzi szczura, którzy zmierzają w naszą stronę. Jak mamy zareagować?
Normalnie. Zajebać!
Potrzeba nam broni, ser.
Bronia?
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Ale do czego wam bronia?
Ruszamy natychmiast.
Okej, to już wystarczy. Myk, myk.
Wojska szczura atakują.
I koniec, widzicie. No. I tak będzie wyglądać reszta gry. Już? <laughs> Już skończyli? To już nawet nie muszę brać podatków, wy se żryjcie, róbcie co chcecie.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Taki system podatkowy jest sprawiedliwy.
Bardzo.
Zerowy podatek to jedno, ale może pomyślałbyś o jakimś małym podarunku.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
No, śmiało. Dzień dobry, wasza wysokość.
No.
Dzień dobry, wasza wysokość. Dzień dobry, wasza wysokość.
Łapówka? Pozwól, że się upewnię. Ty wypłacasz nam pieniądze? <laughs> O, weźmy więcej.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Łapówka? Świetnie! Kocham łapówki.
<laughs> Dobra tekst.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Rozpieszczasz nas, panie.
Ależ ogromna łapówka. Dzięki ci, wasza wysokość.
Ależ ogromna łapówka. Dziękuję ci, wasza wysokość.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Było fajnie? To się cieszę. Koniec.
Taki system podatkowy jest sprawiedliwy.
Dokładnie. Ja nie biorę nic, wy nic nie dajecie. Jesteście chujowi.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Dawać mi wszystko, co macie, bo to macie więcej żarcia.
Podwójne racje! Fantastyczna sprawa!
Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku.
No, mam nadzieję, że niedługo. To się śpieszymy. Śpieszymy. Nie można bardziej, 90 to jest maks. Myk, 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 myk.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Czekamy na rozkazy.
Czekamy na rozkazy.
Wojska szczura atakują.
Nie!
Kawałek drogi.
Zanim w ogóle przyszedłem. No, teraz jest taki jeden wielki zastój, naprawdę. Gdaczor. W ogóle gram w Wiedźmina i jak kolesie mają rozkminy na Skellige. Co robi jaskółka? Treli. Jakieś tam inne gdacze? Piszczy? Świergocze? Treli. Krzyczy. <laughs> Ja pierdolę.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Trzeba nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości. Kawałek drogi.
No pierdzielajcie się z nimi. Chociaż nie, straty w wojsku to są straty ogólne.
Mój łuk będzie ci służył.
W punktach.
Wyruszamy.
Nie, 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 nie.
Mój panie. Już tam zmierzamy. Jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
No chyba wystarczająca ilość wojska. Za chwilę przyjdą.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
No a co ja mam z tym robić? Wiem, co zrobię. Czemu nie mogę?
Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku. Wojska szczura atakują.
O. <laughs> Mamy tu piękny obraz kutasa. No, na luzaku. Wszystko zabite. I chuj na koniec.
Zwycięstwo!
Już.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk Szczura, który zmierzał w tę stronę.
Czyli jeszcze nie. No dobra. Co? Koniec? Aha, sorry.
Tak? Już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast.
Chodźcie, chodźcie.
Wojska Szczura atakują.
O chuj! O chuj! O chuj! To nie miało tak być! Ale i tak wygraliśmy.
Ci tchórze zrejterowali, ser. Nie dogonimy ich. Teraz wróg z pewnością dowie się o nas. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu. Jesteśmy zwycięzcami.
Bardzo, bardzo prosta mapa. Maksymalny wynik.
Dzielnie rozbiłeś wiele patroli zwiadowców Szczura, ale kilku maruderów uszło z życiem i umknęło pogoni.
No chyba nie u mnie.
Choć nie dotarły do ciebie żadne nowe rozkazy, nie mogłeś pozwolić, aby zbiegli żołnierze wrócili do Duke'a de Pusa i opowiedzieli mu o twojej pozycji.
Okej. Między młotem a kowadłem.
Ścigałeś uciekinierów jeszcze daleko na terytorium sąsiedniego hrabstwa, ale w końcu zgubiłeś trop w ciemnościach nocy.
Jeszcze daleko na
Tymczasem...
Rozbili pół tuzina moich patroli. Przecież to najazd na moje hrabstwo. Co ja mam teraz począć?
Uspokój się, Depus. Wszyscy prawdziwi rebelianci, jakich widziała ta ziemia, już dawno pouciekali za siódme morze. Twoi ludzie chyba dadzą sobie radę z paroma zasmarkanymi banitami. Jedź ze mną zapolować na jelenie. To zapomnisz o wszelkich troskach.
Ale oni są już tylko rzut kamieniem stąd.
Stąd! Przecież muszę coś zrobić!
Przecież muszę coś zrobić.
Ojejku! Się nie osraj!
No to wyślij tam niewielki oddział oblężniczy, który osłabi mury ich kryjówki.
Łatwo ci tak mówić.
Uspokój się. Zobaczysz, że gdy wrócimy z polowania, twój problem będzie należał już do przeszłości. Możesz mi zaufać.
Nigdy nie lubiłem sukinsyna.
Wąż był niegdyś rządcą jednej z najbogatszych prowincji w kraju. Żył dostatnio i w luksusach, obficie bogacąc się na podatkach, które ściągał z poddanych. Kiedy król usłyszał o jego niegodziwościach, wysłał go do jednej z nowych kolonii. W trakcie którejś z pierwszych walk wąż zmierzył się z twoim ojcem. W wyniku tego pojedynku stracił oko. Tego dnia wąż przyrzekł sobie, że nie spocznie, dopóki ścięte głowy wszystkich członków twojej rodziny nie zostaną nabite na pale przed jego zamczyskiem.
You're dead.
Twoi zwiadowcy donoszą, że znalazłeś się w pułapce. Nie masz dość zapasów, aby kontynuować marsz, ani licznego wojska, które pomogłoby ci przedrzeć się z powrotem. Jedyne wyjście to zostać tu, gdzie jesteś. Zwiadowcy wyszukali doskonałą pozycję obronną. Wyspę na szerokiej rzece. Jeden z twoich poruczników zaczął już budować tam bazę. Ziemia w sąsiedztwie rzeki jest bardzo żyzna. Skorzystaj z tego i załóż tam farmę pszenicy.
Spoko, zobaczmy, czy ja w ogóle mogę zmienić poziom. Jest, bardzo trudny mogę. O, fajnie. Spróbujemy sobie zagrać na poziomie trudnym, a później będziemy sprawdzać, czy na bardzo trudnym pójdzie nam równie łatwo. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!